31 marca i 1 kwietnia w Centrum Kreatywności i Coworkingu Spin Place w Katowicach zorganizowano drugi Młodzieżowy Kongres Przedsiębiorczości Kopalnia Pomysłów. Uczniowie szkół ponadpodstawowych wzięli udział w warsztatach, panelach i dyskusjach o przedsiębiorczości, biznesie i rozwoju regionalnym.
Panele, warsztaty, wykłady, różnego rodzaju działania dookoła, czyli na przykład wernisaż oraz rozwiązanie konkursu miejskiego Przeja Śląskowi. Kongres jest pod hasłem Kopalnia Pomysłów i wszystkie pomysły są tutaj mile widziane. Bardzo się cieszymy, że młodzież tak bardzo aktywnie, ale też w dużej ilości bierze udział w naszym kongresie. Myślę, że wszystko, co jest związane z regionem i z przedsiębiorczością, jest tutaj na swoim miejscu. Świetni paneliści, ludzie, którzy mają technikę i którą tą technikę chcą przekazać, przestrzeń, w której się znajdujemy, czyli Spin Place na Bankowej 5. No i myślę, że też entuzjazm zarówno organizatorów, jak i odbiorców tego wydarzenia.
Młodzi ludzie to przyszłość regionu, więc stawiamy na nich, inwestujemy w nich. Zresztą za każdym razem, kiedy spotykam się tak tête à tête troszeczkę z młodymi ludźmi, za każdym razem absolutnie mnie fascynują tym takim spojrzeniem na świat, swoimi pomysłami, swoimi ideami. No, młody człowiek ma to do siebie, że chciałby zmieniać, rewolucjonizować ten świat i bardzo dobrze. I chcemy im tylko w tym pomagać.
Katowice stawiają na młodych, widać to w wielu aspektach działania i to przedsięwzięcie tutaj realizowane z inicjatywy naszych radnych, ale przy wielkim wsparciu zarówno Uniwersytetu Śląskiego, jak i Kuratorium Oświaty, ale też szeregu podmiotów, to niezwykle istotne, bo tak naprawdę promuje przedsiębiorczość, tą właściwą przedsiębiorczość skierowaną do najmłodszych, po to, żeby oni, kończąc już swoją przygodę z edukacją, byli przygotowani do znalezienia się na rynku pracy wszechstronnie. I przedsiębiorczość młodych ludzi z Katowic jest takim przykładem na to, że da się to ogarnąć, da się to wdrożyć fizycznie i uzyskać znakomite efekty. A młodzież, która gromadzi się na tym już drugim takim kongresie, myślę, będzie miała możliwość spotkania się z tymi, którzy po różnych dziedzinach gospodarki się przemieszczali, osiągnęli sukcesy w pewnych aspektach funkcjonowania życia, także społecznego, nie tylko tego fizycznie przedsiębiorczego, ale to przede wszystkim ich tutaj łączy i to daje im szansę na poznanie i nabranie doświadczeń w swoim życiu. Widać niezwykłą aktywność tych młodych ludzi, także po tych pracach, które tu zgromadzili, które już pokazują o tym, że w przeróżnych aspektach są bardzo uzdolnieni.